Chcecie zobaczyć? Do góry, do góry. Czekaj, no możesz iść zobaczyć, bo niby transmisja trwa już 18 sekund. Zobaczymy, czy w ogóle się wyświetla. Zobaczymy, co to w ogóle będzie, nie? Także jak coś, to będziemy, jak mi się uda jeszcze laptopa w tym miesiącu, to jeszcze będziemy odpalać YouTube'a dodatkowo i będziemy lecieć. Także sam jestem ciekawy, nie? Pom, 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 pom. Bry, bry, Marika, widzę cię. Widzę cię! Marika jest bry. <laughs> Cześć. <laughs> Weź daj lajka, nie bądź taka. <laughs> Spokojnie, Marika, ogarniamy tam, nie? Ty tam sama jesteś, to zaraz tu robimy jaką rozpierduchę, nie? Opierdalamy dupę TikTokowi, nie? Tak, dokładnie, chujowa jest jakoś, nie? O. Czekaj, zobaczymy może w taki sposób, nie? O. Podcinamy sobie światło. O. I zobaczymy, kto tam się przyturla, nie? Tak sobie z ciekawości. Już jest dwóch widzów. Ciekawe, kto jako drugi. Nie mogę tutaj, nie wiem. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle można sprawdzić, nie? Nie. Ale zobaczymy, czy ja to zobaczę, nie? Wszystko trzeba obcykać, trzeba się nauczyć. Nie? O! Ej, mam cię, stary, już mi napisała, już mnie znalazła, widzita. Widzita. I kto będzie teraz szukał samolocika? Lecimy na YouTube, szukamy samolocika, nie?
Nie no, zobaczymy, co to będzie, nie? Baw się, baw. Niech wszyscy się... A ty sobie wchodzisz, wychodzisz, kobieta, cześć, Andela. I pi, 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 drink z pomarańczą i patrz, skacz, skacz. Czekaj. Wszyscy się patrzą. Tak, to my i my. Czekaj, bo coś klikłem i teraz kurwa nie wiem co, nie? A, tak, tak, tak. Ucz się, ucz, nauka to potęgi klucz. Dobra. To kto chce jeszcze samolocika? Malika, proszę się ze mnie nie nabijać. Ja wiem, że tutaj jestem ładniejszy, kurwa, niż na tym TikToku. Ja wiem. Ale spokojnie, ja też nie wiem, nie? Także na luzie, nie? Ogarniamy się, uczymy, zobaczymy. Jest film nieprzeznaczony dla dzieci. Oczywiście wyłączyłem z przeznaczeniem dla dzieci, bo wiecie, jak to jest. Nie czepiaj się szczegółów, dobra? Karpisz, karpisz, pisz, pisz, no. Co tam, Andzia, jak tam wyspana? Jak ja i ty. Nowości, moderatorzy zarządzają, więcej informacji. Kurwa! Tańcz, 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 kiedy inni tańczą i pi, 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 ding, o, czekaj, nawet lepiej was widzę teraz, nie? Coś naklikałem, nie? Coś naklikałem, już widzę coś nowego, nie? O. No nie wiedzą, o co chodzi, nie? Z kim gadam, nie? Także jak ktoś chce, to tam szukać mnie, konto YouTube'a, nie? Cześć Nekro, widzę cię. Konto YouTube'a, jak coś bijać na YouTube'a, zostawić suba, nie? Także na luzie. Zobaczymy, jak długo to podziała, bo widzę, że się coś znowu zacina. Także dzięki, Nekro, za serducho, dzięki wielkie.
A czemu mam włączać tryb dla subskrypcji? Jak włączę tryb dla subskrypcji, to już będzie całkowicie kichtan, nie? Jak nie mają suba, 5 minut, nie napiszą. O kuźwa, no to ty teraz mi mówisz, nie wiem, jak to zrobić, nie wiem, jak to odgarnąć, nie? Czekaj, ja się dopiero uczę, nie? Dziś się przyczepiła od razu. Siemano. Przyczepiła się, już mnie opierdzieliła, nie? Nie, bo to za darmo. Nie chcę, nie, nie. Nie, bo to za darmo. To ja czekaj, nie? Edytuj. Nie chcę, nie, na moje się nie boję. Kategoria miniatury, playlista przeznaczona dla dzieci. Na. Oj, rośnie. Standardowa licencja YouTube'a. Bo się kunia boję, bo się kunia boję. Nie, w rośnie różyczka. Ale widzisz, publiczny, prywatny to mogę zrobić, nie? Kurwa, kliknij to. Brak ograniczeń, ludzie blogi. Dobra, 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 bo ja tu zaraz coś poklikam, nie? O, witam pani Okraszewska, pani mnie też tu znalazła, no witam. Spokojnie, Marika, na wszystko będzie czas, nie? Spokojnie, jeszcze idziemy na Kika, no a na końcu pójdziemy jeszcze zrobić komuś follow, za czym konto samolocik pójdzie ogólnie na odpoczynek, taki wiecie, krótki, może miesięczny, może kilkutygodniowy i wtedy zobaczymy, jak to będzie. Jak będzie dobrze, to może będzie tak, że będziemy prowadzić jeszcze sobie nasze łapie, nie? Ale tam to będziemy komuś. Nie, na tym koncie jest bitwa. Na tym koncie, Hubert. Nie na nowym. Nowe konto to sobie czeka pod inną nazwą i w ogóle sobie elegancko wyczekuje i dopiero będzie odpałka, zobaczymy. I zobaczymy, co to będzie.
No, gdzieś się odpalimy, zobaczymy, nie? Wszystko z czasem. W moim ogródeczku rośnie różyczka. No moja wina, że ziewam, no więc bardzo wcześnie wstałem, nie? O, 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 o. O mój Boże, nie? Mhm. Dobrze, że na YouTubie nie słyszą, nie? Muzyki oczywiście. Tak, dokładnie, tak jest, nie? Podgląd live można na telewizorze sobie włączać. A nie ściągają. Założymy nowe konto. Wiesz, ogólnie dałem też ograniczenia, chcę zobaczyć wiekowe, bo wiesz, czasami przeklinam i tak dalej, nie chcę zobaczyć, nie? Dlatego ja tutaj już jestem też, ja się Angelika też przygotowałem, nawet jeżeli bym dostał bana na TikToku, to jestem przygotowany na dwa konta, nie? A wtedy będę banował wszystkim. Cześć cukrowe, dzięki za serducho. Powiem Ci szczerze, ten Twitch mnie nie przekonuje, za duży tam się hejt generuje, nie? Tam nie wolno nic powiedzieć.